Czy naprawdę jesteś wolny? Nie pytam o to, czy możesz wybrać pizzę czy sushi na obiad. Pytam, czy jesteś wolny w tym, co myślisz, w tym, co czujesz, w tym, kogo kochasz, komu ufasz, przed kim klękasz. Większość ludzi żyje w przekonaniu, że są niezależni, ale ich decyzje, te najważniejsze, zostały już podjęte za nich. Nie przez ród, nie przez rodziców, ale przez niewidzialne mechanizmy ukryte głęboko w ich psychice. Istnieje 9 niewidzialnych więzów, które kierują twoim życiem i nie jesteś ich świadomy, ale kiedy zaczniesz je widzieć, już nigdy nie spojrzysz na siebie tak samo. Pierwszy z nich jest tak powszechny, że traktujesz je jak powietrze. Dziewiąte jest tak głębokie, że może cię zniszczyć albo wyzwolić, w zależności od tego, co zrobisz. Gdy wreszcie je poznasz, zacznijmy od początku. Pierwsze więzy mają zapach lajków. Brzmi banalnie, to posłuchaj. Twoje poczucie wartości, choćbyś się tego wypierał, jest karmione spojrzeniami innych. Twoje ja potrzebuje potwierdzenia, że istnieje, bo bez reakcji toniesz w nicości, jak mówił Sartre, piekło to inni. Ale tylko wtedy, gdy to od nich zależy twoja egzystencja. Społeczne uznanie stało się twoją walutą. Im więcej otrzymujesz, tym bardziej chcesz, ale tym mniej jesteś sobą. Większość ludzi próbuje zasłużyć na aprobatę, ale filozof wie, że prawdziwa siła polega na kontrolowaniu własnego głodu. Nie wszyscy aplauzowi są niewolnikami, ale wszyscy niewolnicy szukają aplauzu. Wydaje ci się, że jesteś istotą rozumną. Podejmujesz decyzje po namyśle, analizujesz, porównujesz, oceniasz, ale badania psychologiczne od Kahnemana po Ariely'ego pokazują, że twój umysł to iluzjonista, a ty jesteś jego najbardziej łatwowiernym widzem. Większość twoich decyzji zapada, zanim zaczniesz o nich myśleć. Logika przychodzi później jako usprawiedliwienie impulsów. Wolność to może tylko świadomość, że jesteś zaprogramowany, bo dopiero wtedy możesz zacząć przeprogramowywać siebie. To więzy, które nie dają się przeciąć siłą. Możesz być silny fizycznie, możesz być geniuszem, ale jeśli boisz się, że ktoś cię odrzuci, jesteś jego niewolnikiem. Dlatego ludzie nie mówią prawdy, dlatego milczą, gdy trzeba krzyczeć, dlatego udają, że kochają, tylko po to, by nie zostać sami. Jak pisał Nietzsche, nie boimy się śmierci, boimy się, że nikt nie zauważy, że istnieliśmy.
I właśnie dlatego tylu ludzi sprzedaje własną duszę za chwilę uwagi. To paradoks, chcesz kontrolować wszystko, ale jesteś niewolnikiem swojego pragnienia kontroli. Lęk przed chaosem sprawia, że obsesyjnie planujesz, ale im bardziej próbujesz kontrolować rzeczywistość, tym bardziej się od niej oddzielasz. Ludzie naprawdę silni to ci, którzy potrafią tańczyć z niepewnością, bo wiedzą, że życie nie jest do opanowania. Życie jest do przeżycia staniami, intensywnie i bez gwarancji. Każdy człowiek opowiada sobie historię o tym, kim jest. To twoje ego, narrator, który zawsze gra główną rolę. Ale ten narrator kłamie. Nie dlatego, że chce cię oszukać, ale dlatego, że nie zna całej prawdy. To, co wypierasz, staje się twoim cieniem. Jung pisał, dopóki nie uświadomisz sobie nieświadomości, będzie ona kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Twoje ego mówi, to ja decyduję, ale w rzeczywistości to ono cię wie. Człowiek to zwierzę, które nie może żyć bez sensu. Gdy go nie ma, tworzy go, choćby był fałszywy. Religie, ideologie, romantyczne narracje, to wszystko mapy, nie terytorium. Problem pojawia się wtedy, gdy zaczynasz mylić jedno z drugim i bronisz swojej mapy jak świętości. Bo jeśli ona upadnie, zostajesz sam. Ale prawdziwa wolność to odwaga przyznać, że być może sens nie istnieje. I właśnie dlatego trzeba go tworzyć, nie przyjmować. Najniebezpieczniejsze więzienie to takie, które nazywasz domem. Nie wychodzisz z pracy, która cię niszczy, bo przynajmniej wiesz, jak bardzo boli. Ludzie wolą cierpieć znane niż ryzykować nieznane. Ale filozofia uczy czegoś innego. Odwaga zaczyna się tam, gdzie kończy się komfort. Każda granica, której boisz się przekroczyć, jest w rzeczywistości granicą twojej wolności. Samotność przeraża, ale nie dlatego, że jesteś sam. Tylko dlatego, że wtedy nie możesz uciec od siebie. W ciszy słychać wszystko. Niewypowiedziane żale, niewyjaśnione traumy, niespełnione marzenia. Dlatego ludzie otaczają się hałasem, ludźmi, ekranami. Bo w samotności wychodzi na jaw, kim naprawdę jesteś. Ale tu jest sekret, tylko ci, którzy potrafią być sami, są warci, by być z kimś. Myślisz, że wybierasz, ale w rzeczywistości wybierają za ciebie twoje traumy, twoje wychowanie, twoje lęki. Jak mówił Foucault, człowiek to wynalazek kultury, a kultura stworzyła ci ramy, w których wolność to tylko ładnie opakowany determinizm.
Ale teraz wiesz, widzisz sznurki i gdy zaczynasz je dostrzegać, możesz je przeciąć. Wolność nie polega na robieniu, co chcesz. Polega na rozumieniu, dlaczego chcesz tego, co chcesz. Filozofia nie daje ci odpowiedzi. Ona daje ci lustro, a to, co w nim zobaczysz, może cię wyzwolić albo zniszczyć. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów spojrzeć? Oto 10., nieplanowany, ale nieunikniony. Większość ludzi wierzy, że są inni. Nie mówią tego na głos, ale głęboko w środku mają to przekonanie. Ja nie jestem jak reszta. Mnie to nie dotyczy. Ja widzę więcej. To bardzo wygodne kłamstwo, bo pozwala ci sądzić innych z góry, nie patrząc w lustro. Pozwala ci myśleć, że kontrolujesz swoje życie, bo przecież widzisz mechanizmy. Ale nawet ta świadomość może być kolejną pułapką. Nietzsche pisał, ten, kto walczy z potworami, niech uważa, by sam nie stać się potworem. Im bardziej jesteś przekonany, że jesteś przebudzony, tym większe ryzyko, że tylko zmieniłeś klatkę, ale wciąż w niej siedzisz. Wszystkie te więzy, o których dziś mówiłem, mają jedną wspólną cechę. Są wygodne. To jest ich największa siła. Nie zmuszają cię siłą. Nie grożą ci one dają ci coś w zamian. Poczucie przynależności. Poczucie bezpieczeństwa. Poczucie sensu. Ale wszystko to jest złudzeniem. Sztuczną matrycą, która trzyma cię w ryzach. Być może właśnie teraz, słuchając tego, czujesz złość, zniecierpliwienie. To normalne, bo każda rewolucja zaczyna się od dyskomfortu. Nie wystarczy widzieć więzy. Trzeba coś z nimi zrobić. Krok 1. Obserwuj, bez oceny. Nie walcz, nie interpretuj. Po prostu obserwuj siebie, jak robisz rzeczy, których nawet nie rozumiesz. Zacznij widzieć swoje wzorce. Jak reagujesz na ciszę. Jak próbujesz zyskać uwagę. Jak bardzo boisz się być niepotrzebny. Samo zauważenie tego już osłabia moc schematu. Krok 2. Przestań być reaktywny. Twoje życie to seria impulsów i reakcji. Ktoś coś powiedział, ty reagujesz. Coś się wydarzyło, ty oceniasz. Zatrzymaj się. Zanim odpowiesz, oddychaj. Zanim osądzisz, pomyśl. To w przestrzeni między bodźcem a reakcją rodzi się wolność. Krok 4. Wybierz schronienie, cierpienie. To nie żart, bo każda prawdziwa wolność niesie ze sobą ból. Cierpienie samotności, cierpienie niezrozumienia, cierpienie wyboru, który odcina ci drogę powrotu. Ale ten ból to cena za autentyczność. Autentyczność to jedyna droga, by naprawdę być sobą.
Nie tą wersją siebie, którą świat od ciebie oczekuje, ale tą surową, dziwną, nieoszlifowaną iskrą, która w tobie była, zanim nauczyłeś się kłamać. Filozofia nie jest do myślenia. Filozofia jest do przebijania iluzji. To nie komfortowe słowa. To lustro, w którym musisz stanąć nagi. Być może większość ludzi nigdy nie odważy się tam spojrzeć. Być może większość zostanie w swoich wygodnych więzieniach. Ale jeśli jesteś jednym z tych, którzy chcą prawdy, bez względu na koszty, to wiedz jedno. Twoja wolność nie zaczyna się od zewnętrznych zmian. Nie zaczyna się od wyjazdu, zmiany pracy, medytacji, związku. Zaczyna się tu, w tej jednej chwili, kiedy szczerze, bez znieczulenia zapytasz siebie, czy to, co robię, jest naprawdę moje. Bo jeśli nie jest, to wciąż jesteś czyimś marionetką i nawet nie wiesz, kto trzyma sznurki. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś gotów na więcej niż tylko kolejne motywacyjne cytaty. Jesteś gotów kopać głębiej. I za to szacunek. Zostaw ślad, komentarz, myśl, która przyszła ci do głowy. Bo jeśli jest więcej takich jak ty, może nie jesteśmy aż tak sami w tej walce o prawdziwą wolność. Jest coś, czego nie dostrzegasz, a co kieruje twoim życiem każdego dnia. Twoja rzeczywistość nie jest wspólna. To, co uważasz za świat, to tak naprawdę twój filtr, twoje doświadczenia, twoje uprzedzenia, twoje traumy. Każdy człowiek żyje w innym świecie i każdy myśli, że to jego świat jest tym obiektywny. Ale nie ma czegoś takiego jak obiektywna rzeczywistość w przeżywaniu. To, co widzisz, jest przetworzone, zmienione, poddane interpretacji. A jeśli twoje okulary są brudne, to nie ma znaczenia, jak piękny jest widok. I tak zobaczysz tylko zniekształcenie. Dlatego jedną z największych iluzji jest przekonanie, że wszyscy widzą to samo.
Nie.
Nikt nie widzi tego samego. I dlatego tak często jesteśmy samotni nawet w tłumie. Twoja tożsamość, to kim myślisz, że jesteś, nie pochodzi od ciebie. Nie stworzyłeś jej, odziedziczyłeś ją. Od rodziców, od społeczeństwa, od kultury. Nawet bunt, który czujesz, często jest tylko odbiciem normy, którą próbujesz odrzucić. Spójrz głębiej, czy jesteś tym, kim naprawdę chcesz być, czy tylko tym, na co ci pozwolono. Twoje ja to kolekcja historii, ale możesz przestać być ich niewolnikiem i zacząć pisać swoją, zamiast recytować cudzą. Większość ludzi nie żyje w teraźniejszości.
Nie ma ich tu. Są mentalnie w przyszłości, w tym, co może się wydarzyć, w obawach, planach, nadziejach. Ale przyszłość to narkotyk. Daje złudzenie kontroli, obietnicę zmiany i pozwala uciec od tu i teraz. Problem w tym, że tu i teraz to jedyne, co naprawdę masz. To jedyne miejsce, gdzie możesz działać, kochać, czuć. Przyszłość nie istnieje. Jest tylko twoją wyobraźnią. I jeśli żyjesz tylko w niej, to tak naprawdę nie żyjesz nigdzie. W głębi każdego człowieka czai się jedno pytanie, które tłumi całe życie. A co jeśli to wszystko nie ma znaczenia? To pytanie przeraża, bo jeśli nie ma sensu, to po co się starać? Po co cierpieć? Po co kochać? Ale oto paradoks. Dopiero gdy porzucisz potrzebę gotowego sensu, możesz zacząć tworzyć własne znaczenie. Jak pisał Camus, trzeba wyobrazić sobie Syzyfa szczęśliwym, bo jeśli on, wtaczający kamień bez celu, może nadać sens swojemu cierpieniu, to ty też możesz. Nie czekaj, aż życie powie ci, kim jesteś. To ty masz powiedzieć życiu, po co tu jesteś. Zwróć uwagę, jak często masz w tle muzykę, podcast, filmik, głos. Dlaczego tak bardzo boisz się ciszy? Bo w ciszy nie możesz uciec przed sobą. Cisza nie jest pustką. Cisza jest lustrem. W niej nie ma kłamstw, nie ma narracji. W ciszy spotykasz to, przed czym uciekasz całe życie, prawdziwego siebie. I właśnie dlatego mądrzy ludzie, pustelnicy, mnisi, filozofowie szukają ciszy, bo tylko w niej można usłyszeć to, co naprawdę ważne. To pytanie nie jest groźbą. Jest próbą przebudzenia. Czy jesteś gotów umrzeć, dziś wiedząc, że żyłeś naprawdę? Większość ludzi nie umiera ze strachu przed śmiercią. Oni umierają z żalem, z niedopowiedzeniem, z uczuciem, że mogłem, ale nie miałem odwagi. Filozofia to nie teoria, to próba życia tak, by w ostatniej minucie móc powiedzieć: nie żałuję, nie dlatego, że wszystko się udało, ale dlatego, że przestałem być niewolnikiem cudzych myśli, cudzego spojrzenia, własnych iluzji. Na końcu tej podróży nie czeka żaden guru, nie czeka zbawienie, nie czeka tajemnica. Czeka tylko twoje prawdziwe ja, zmęczone czekaniem, aż wrócisz. Wracasz nie wtedy, gdy znajdziesz wszystkie odpowiedzi. Wracasz, gdy przestajesz się bać pytań. To właśnie tam zaczyna się prawdziwa wolność. Niektórzy myślą, że uciekną z pułapki, sięgając po duchowość, medytują, czytają Eckharta Tolle, Mówią o ego i przebudzeniu, ale to kolejna iluzja, subtelniejsza i bardziej zdradliwa, bo duchowość może stać się nowym więzieniem, nową tożsamością ego, które krzyczy: jestem bardziej świadomy od innych. I znowu wracasz tam, skąd uciekłeś, do potrzeby bycia wyjątkowym, do poporeń, do iluzji kontroli. Prawdziwe przebudzenie nie krzyczy, nie świeci, nie manifestuje się na Instagramie. Prawdziwe przebudzenie milczy, bo nie musi niczego udowadniać. Zostaw wszystko, wszystkie role, wszystkie maski, wszystkie opinie. Zostaje pustka. I to ona przeraża najbardziej, bo jeśli nie jestem tym, co robię, ani tym, co mam, ani tym, co inni o mnie mówią, to kim jestem? W odpowiedzi zapada cisza. Nie ma nic. I właśnie w tej nicości czai się największa prawda. Nie jesteś kimś, nie jesteś czymś, jesteś obecnością, świadkiem, tym, co patrzy, a nie tym, na co się patrzy. I kiedy to pojmiesz, przestaniesz grać, przestaniesz walczyć, zaczniesz być. Może myślisz, że jesteś w drodze, że wszystko to, cała ta refleksja, ta filozofia, ta praca nad sobą, to ścieżka, która ma cię gdzieś zaprowadzić. Ale co jeśli nie ma dokąd iść? Co jeśli to nie droga do celu, ale droga powrotna do miejsca, w którym zawsze byłeś? W buddyzmie mówi się, nie ma drogi do oświecenia. Oświecenie jest drogą. Przestań iść, zacznij patrzeć. Zamiast szukać, otwórz oczy, bo być może to, czego szukasz, nie jest ukryte, jest oczywiste, tak blisko, że nie możesz tego dostrzec, bo patrzysz na zewnątrz zamiast do środka. Nie boisz się śmierci, boisz się utraty ja. Tego małego głosu w głowie, który ciągle mówi, to ja, moje zdanie, moja prawda, mój ból. Ale ego to tylko mechanizm przetrwania. To historia, narracja. Nie jesteś historią. Jesteś tą przestrzenią, w której historia się dzieje. I gdy pozwolisz jej się rozpaść, gdy staniesz na granicy tego ja i pozwolisz mu zniknąć, wtedy dopiero zaczynasz żyć. Nie jako osoba, nie jako imię, ale jako świadomość. To nie śmierć, to narodziny. Zaczęliśmy od 9 niewidzialnych więzów. Ale wiesz, co je wszystkie łączy? Strach. Każde z tych zniewoleń ma wspólny rdzeń. Strach przed tym, kim naprawdę jesteś. Strach przed wolnością. Strach przed byciem samym. Wolność nie jest romantyczna, nie wygląda jak film. Wolność to siedzenie w milczeniu, kiedy nikt ci nie klaszcze.
To wybieranie prawdy, kiedy łatwiej byłoby udawać. To ryzyko odrzucenia, niezrozumienia, samotności w imię życia, które nie jest kopią. I może właśnie dlatego tak niewielu wybiera wolność, bo kosztuje wszystko, co fałszywe, wszystko, co łatwe, wszystko, co wygodne. Ale w zamian daje ci coś, czego nie da ci nikt inny, siebie. Jeśli jesteś tu nadal, to znaczy, że jesteś gotów. Nie do perfekcji, nie do doskonałości, ale do uczciwości wobec siebie. Nie musisz rzucać pracy, nie musisz wyjeżdżać do Tybetu, nie musisz zmieniać świata. Wystarczy, że zaczniesz widzieć. Świadomie, bez masek, bez tłumaczeń, bo świat nie potrzebuje więcej ludzi uśmiechających się z reklam. Potrzebuje więcej ludzi, którzy są prawdziwi nawet wtedy, gdy to boli. Być może zapomnisz te słowa. Być może za chwilę wrócisz do rutyny, do bodźców, do ekranów, ale nie wszystko przepadnie, bo jeśli gdzieś w środku poczułeś choćby iskrę, to już się zaczęło. I ta iskra nie da ci spokoju, bo prawda ma to do siebie, że raz zauważona, nie pozwala już spać jak dawniej. Spójrz przez chwilę na całe swoje życie, ile z tego było próbą stania się kimś mądrym, kimś pięknym, kimś silnym, kimś ważnym, zawsze kimś więcej niż jesteś. Ale czy kiedykolwiek naprawdę zatrzymałeś się i pomyślałeś, a jeśli wystarczy być sobą, nie sobą, którego pokazujesz światu, nie sobą, którego chcesz ulepszyć, ale sobą, który już tu jest, ciszy, która istnieje pod twoimi myślami, ten sobą, który niczego nie udowadnia, nie ściga, nie rywalizuje, nie walczy o uwagę, ten sobą, który po prostu jest. Wielu ludzi odkłada życie na później, na kiedyś, na jutro, na gdy już będę gotowy, ale jutro to największe kłamstwo umysłu. Nie ma jutro, nie było wczoraj, było tylko teraz, które przeminęło. Więc jeśli nie żyjesz teraz, to kiedy? Nie ma lepszego momentu, by się przebudzić, by przestać żyć na autopilocie, by przestać powtarzać historie, które cię duszą. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne. Przebudzenie nie jest wynikiem kontroli, jest wynikiem poddania. Nie wtedy, gdy wygrasz, ale wtedy, gdy przestaniesz walczyć.